Czyli grupa dwóch podwójnych słupków przerobionych razem. Narzucam nitkę na szydełko, przechodzę tutaj u szczytu, schodzę rządek niżej, wyciągam. Podwójny słupek to jest treble, czyli raz, dwa, trzy przeciągnięcia, tego trzeciego nie kończę, tylko przygotowuję już kolejny podwójny słupek, wyciągam i raz, dwa przeciągnięcia i domykam. I teraz na tym ostatnim płatku z pięciu słupków przerabiam sześć półsłupków z narzuceniem w połowie rozdzielonych jednym oczkiem łańcuszka, czyli pierwszy półsłupek z narzuceniem, drugi półsłupek z narzuceniem, trzeci półsłupek z narzuceniem, tutaj oczko łańcuszka i w tym samym oczku wbijam jeszcze czwarty półsłupek z narzuceniem i tutaj jeszcze piąty i szósty półsłupek z narzuceniem i dochodzimy do kolejnego takiego elementu rozdzielającego, czyli dwa podwójne słupki przerobione razem u szczytu tej grupy z sześciu słupków, zamocowane u szczytu tej grupy z sześciu słupków, czyli dwa przeciągnięcia w pierwszym słupku, owijam nitkę dwa razy, raz, dwa przeciągnięcia w drugim słupku, szczepiam, żeby domknąć tą grupę i szczepiam końcówki i teraz tutaj na początku przerobiłam dwa oczka łańcuszka jako równoważnik pierwszego takiego półsłupka z narzuceniem, odnajduję to drugie oczko łańcuszka, przechodzę przez nie i po prostu tutaj przeciągam nitkę i przeciągam nitkę i mam szczepione. No i teraz o właśnie, dostaje mi, to jest, tutaj mam trzy słupki przerobione razem, tutaj mam dwa słupki przerobione razem. Jeszcze zostaje mi ostatnie okrążenie, w którym ukwadratowię, bo teraz mam taki właściwie kwiatek, taki płatek z, czy kwiatek z ośmioma płatkami, a teraz po prostu będę dodawać a, tutaj oczka, żeby ukwadratowić ten wzór. A więc przechodzimy do kolejnego okrążenia.